Czy chcesz całe wakacje spędzić w gipsie? A może chcesz tracić pieniądze na płacenie mandatów? Jeżeli nie, koniecznie obejrzyj ten film. Trwa kalendarzowa wiosna, a co za tym idzie, coraz częściej wybieramy jazdę rowerem. Rowerzyści, jako uczestnicy ruchu drogowego, muszą pamiętać o kilku ważnych zasadach. Obowiązkowe wyposażenie roweru to co najmniej jedno światło pozycyjne barwy białej lub żółtej selektywnej. Z tyłu co najmniej jedno światło odblaskowe barwy czerwonej o kształcie innym niż trójkąt oraz co najmniej jedno światło pozycyjne barwy czerwonej. Co najmniej jeden skutecznie działający hamulec. Dzwonek lub inny sygnał ostrzegawczy o nieprzeraźliwym dźwięku. Rowerzysta ma obowiązek korzystania z drogi dla rowerów lub pasa ruchu dla rowerów, jeżeli są one wyznaczone w kierunku, w którym się porusza lub zamierza skręcić. Jeżeli nie ma drogi przeznaczonej dla rowerów, wtedy kierujący rowerem musi jechać poboczem. Jeżeli nie nadaje się ono do jazdy, wtedy powinien jechać jak najbliżej prawej krawędzi jezdni. Rowerzysta może korzystać z chodnika lub drogi dla rowerów, gdy opiekuje się osobą w wieku do 10 lat, która również kieruje rowerem. Szerokość chodnika wzdłuż drogi, po której dopuszczalna prędkość pojazdu wynosi ponad 50 km na godzinę, wynosi co najmniej 2 metry oraz brakuje wydzielonej drogi dla rowerów. Warunki pogodowe zagrażają bezpieczeństwu rowerzysty na jezdni, takie jak silne opady deszczu, śniegu czy gęsta mgła. Drodzy rowerzyści, pamiętajcie, że korzystając z chodnika lub drogi dla pieszych, macie obowiązek jechać powoli, ustępować pierwszeństwa pieszym, a także zachować szczególną ostrożność. Mimo tego, że nie ma obowiązku korzystania z kasku ochronnego oraz elementów odblaskowych, pamiętajmy, że są to elementy, które mogą pomóc ratować nasze życie lub zdrowie. Rowerzysto, zadbaj o swoje bezpieczeństwo.